Dzień dobry kochani, witajcie w piątym dniu Vlogmasu. Dzisiejsza nocka minęła nam spokojnie, mały przespał całą noc, mnie trochę dusiło, ale jakoś dałam radę. Także powiem Wam, że zdecydowanie lepiej się czuję. Natomiast mały jak wstał rano, to nie miał już zaklejonych oczek ropą. Co prawda zrobiłam mu jeszcze okłady, dałam mu też syropy i takie sklepowe, i takie domowej roboty. I mam nadzieję, że już będzie tylko lepiej. Jutro prawdopodobnie jeszcze nie pójdzie do żłobka, a jak będzie w następnych dniach, to zobaczymy. No ale najważniejsze, że jest już poprawa. No i co? I idę robić teraz nam śniadanko. Także zapraszam Was na kolejny dzień razem z nami. No ja mam standardowo owsiankę z owocami, natomiast małemu zrobiłam jajecznicę. Mam nadzieję, że dzisiaj to zje. Także idziemy jeść śniadanie. Słuchajcie, czy wasze dziecko też się lubi tak huśtać jak mój Antoś? Tak? Idę, słuchajcie, właśnie do sklepu, bo wczoraj zapomniałam kupić produktów na obiad, a będę robić rosółek. I muszę Wam powiedzieć, że jest na dworze mega przyjemnie. Nie ma w ogóle wiatru, jest ciepło, świeci słoneczko, także naprawdę rewelacja. Oby się ta pogoda utrzymała przez resztę dnia. Jestem już z powrotem, także teraz Wam na szybko pokażę tylko, co kupiłam. I pierwsze, co tutaj mam, soczki w kartonie jabłkowe. Dalej na rosółek kupiłam por. Kupiłam też marcepany, takie kartofelki. Dajcie znać, czy lubicie marcepany, bo ja niestety tylko teraz te mogę jeść. Tych drugich nie. Dwie marchewki. Oczywiście jogurcik. Taką paczkę na zupę i tutaj jest miks warzyw. Standardowo milkshake'a, jogurcik, <clears throat> drugi jogurcik, mięsko na rosół, <laughs> drugi shake, banana, drugie opakowanie marcepanów, mleko i brokuł. Także tak się prezentują moje całe zakupy i ja się teraz biorę za robienie rosołu. Dajcie znać, czy u Was też co niedzielę jest rosółek, bo ja się staram co niedzielę gotować. Nie zawsze jest zjedzony, ale Jednak taka, wiecie, tradycja, także ja idę robić. Warzywa na rosółek naszykowane. Tutaj mam tą paczkę, co ją kupiłam. Do tego marchewki, cebula, por i czosnek. Także teraz... Co, chcesz marchewkę? Proszę bardzo. Także teraz czekamy, aż się ugotuje mięsko i będziemy dodawać. Słuchajcie, korzystając z tego, że gotuje nam się obiadek, to otworzymy sobie kalendarze. Także idę teraz do mojego dziecka i będziemy otwierać. No, otwieramy, Niuniu. Tu mamy piąteczkę. Tak? No, naciskaj.
Ja.
Już mama pomoże. O, teraz, no weź sobie, proszę bardzo. I czekaj, co my tutaj mamy, kochanie? Tu mamy konika na biegunach. Natomiast numer 5, gdzie my mamy, słuchaj, Antosiu, numer 5? A, tutaj, otwieraj. No czekaj, czekaj. Jest! Dziękuję. Dziękuję. I zamknij. No, zamknij ładnie. Ślicznie. A więc, kochani, pod numerem 5 mamy takie herbatki. Dostałam ostatnio od Was pytanie, jakiego używam podkładu i pudru. I muszę Wam powiedzieć, że ja się bardzo, ale to naprawdę bardzo rzadko maluję. Ale jeśli tak dobrze <laughs> wyglądam, to super, bardzo mnie to cieszy. Natomiast jeśli już robię makijaż, to używam ostatnio podkładu z Forever Skin Glow w numerku N1, 1N, nie N1, 1N. I do tego na zmianę używam dwóch pudrów, w zależności czy chcę mieć bardziej błysk, czy chcę mieć taki troszkę bardziej mat, satyna. To używam z Chanel pudru. Tak on się nazywa, w odcieniu 20. Lub Meteorytów Guerlain w odcieniu 2. Także takie są moje podkłady i takie są moje pudry, a teraz lecę się malować. Rosółek zrobiony, ja się ogarnęłam i jadę po prezenty na Mikołaja, także mam nadzieję, że uda mi się kupić to, co chcę. Dzień dobry, kochani, witajcie w szóstym dniu Vlogmasu. Jak słyszycie, mówię szeptem, ale to dlatego, że wczoraj wieczorem całkowicie odebrało mi głos. Także raczej w tym tygodniu się już nie pojawią żadne filmy, bo chcę to gardło wykurować, no i odzyskać ten głos. A niestety, mówiąc do Was szeptem, jest to dla mnie strasznie męczące. Także mam nadzieję, że mi to wybaczycie.
No i śmieję się, że właśnie taki prezent w tym roku dostałam na Mikołajki, że po prostu nie mogę gadać. A teraz idę, słuchajcie, pakować prezenty mikołajkowe. Chociaż nie udało mi się kupić wszystkiego tego, co chciałam. No ale coś tam jest, także wiecie, nie jestem z gołą ręką. Także biorę się za pakowanie, ale może najpierw otworzymy sobie jeszcze kalendarze i w ogóle jestem w nowej piżamce. Myszka Miki, powiem wam, że jest naprawdę super. Także jeśli chcecie sobie ją zakupić, to wam bardzo serdecznie polecam. A teraz lecimy otwierać kalendarze. Jeden kalendarz mam już ze sobą. Teraz idę jeszcze po kalendarz od małego i będziemy otwierać. No i szukamy numerku 6. Gdzie jest numerek 6, Antusiu? Czekaj, czekaj, tu jest szósteczka. Otwieraj. Dasz radę wyciągnąć? Tu mamy bucika, słuchajcie, tak mi się wydaje. Czekaj. Proszę, tak. Czekaj, czekaj, serce. Tutaj mamy bucika. Czekaj, czekaj, czekaj. I otwieramy drugi kalendarz. Otwieraj. No. I tutaj mamy numerek 6. Otwieraj, no. Patrzcie, jak się nauczył już. Dziękuję. I dziękuję. I zamykaj kalendarz. No, daj, zamykamy. I pod numerem 6 na Mikołajki mamy takie dwie herbatki. Mały też został dzisiaj w domu, bo stwierdziłam, że nie ma sensu go puszczać, także podejrzewam, że zostanie do końca tygodnia, żeby się do reszty wykurował. A ja teraz idę po prezenty, które mam tutaj schowane. I mam je tutaj w takiej dużej torbie prezentowej. Także biorę je i idziemy pakować. I tutaj, słuchajcie, zestaw dla mojego męża, czyli skarpetki jedne, druga para skarpetek. I do tego jest, kupiłam taką koszulkę. Ona jest w kolorze takim brązowo-czerwonym. Nawet nie wiem, jak go opisać dokładnie, ale widzę, że w kamerze jest troszkę jaśniejszy niż na żywo. Natomiast tu jest jeszcze moja tunika. A tutaj są prezenty dla małego.
I słuchajcie, prezent dla mojego męża spakowany. Natomiast dla małego nie będę pakować, tylko zostawię go w tamtej torbie prezentowej. Słuchajcie, okazało się, że gra bingo była najbardziej Oczywiście poza słodyczami. Także mały teraz siedzi i się bawi, a ja idę się ogarnąć i to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że taki dwudniowy vlogmas Wam się też spodoba. Także dajcie znać oczywiście w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się cieplutko, buziaki, pa!